Kto kocha swoją mamę, zostawia łapkę w górę, suba i dzwonek. Y, A kto jej nie kocha, to niech tego nie robi.
Mamy lepszą wersję Nexe na temat nowego dziewiętnaście jedenaście Wislaut, Tobiasz Gaming, A U od Tora, Nolif.
Siema, witam was w filmie,
Czat, czat, czy to jest tak, że Nolif mówił, że trzy miesiące speedrunował, po czym dwa dni później automat wrzucił speedruna, że go przebił, a teraz jeszcze nawet go Tobiasz przebił? God damn it, szkoda Nolifa. Wyłączymy kod, żeby nie strać overlaya. No, prościej się nie da, widzowie. Nie, nie da się równiej, nie da się. Jest co do linijki, czat. Linijkę mam na monitorze.
w którym ustanowiłem nowy rekord Polski w przejściu Minecrafta i nie będę ukrywać, widzowie,
So bad. Czat, idealnie jest, wy po prostu macie źle ekrany. Weźcie prosto, spójrzcie, nie garbicie się, byście zobaczyli.
stęskniłem się za wami, dlatego już w ten piątek od dwudziestej wracamy z regularnymi streamami ze speedrunów tutaj na moim kanale YouTube, więc możesz zostawić suba i ten dzwonek obok, aby tego nie przegapić.
Od linijki jest. Linijka kłamie, czat. Okej. Pogu!
Z kolei już w następnym tygodniu na kanale pojawi się bardzo wyczekiwany wielki finał serii Tobiasz versus Trzech Łowców, potocznie zwanej Manhuntem.
Ale głośno. O!
I przepraszam was, że tyle musicie na niego czekać, ale musiałem ogarnąć parę swoich spraw, jednak spokojnie, już wracam. A jeśli chodzi o ten film, to polecam oglądać od początku do samego końca z pełnym skupieniem, bo zagrałem w nim jedną z nowszych speedrunowych taktyk.
Maciar? No i Camaro, no nie mogę, Camaro. To Camaro, no nie mogę z tego Camaro.
Weź tam mów co, Busiu.
Burz? Y...
Czyli czat, robimy analizę, co bym zrobił lepiej. Na razie idealnie.
No podobno forteca i bastion, tylko że pewnie w czterdziestej.
Tutaj bym szybciej trochę krzak zniszczył.
Nie, on już ten, dalej.
Na pewno bym się bardziej skupił, bo tobie się musi skupić, żeby zrobić.
No.
W dwunastej zbiera perły. A.
Dobra, jak to zrobił? Jak, jak zrobić taką akcję? Patrzcie. Szybko, szybko, szybko. Że nie musi...
Dwunastej.
O to, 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 widziałeś, widziałeś, o co chodzi?
No.
W dwunastej
Patrz, pod, podniósł myszkę i od razu ma tu drewno. On jedynkę nacisnął i po prostu to, co masz na jedynce, idzie tam, gdzie masz myszkę?
zbiera.
Patrz, widzisz, o to mi chodzi. Przeniósł myszkę tutaj i drewno mu się wzięło stąd. Tu. Klikasz numer slota, aha. Bo patrz, jak to szybko, patrz.
W dwunastej zbiera perły.
Myszka na workbenchu, myszka tu i od razu mu się przy... Pogers!
A.
Okej.
Nie może wyjść od piglinów.
To dlatego czat nie zrobiliśmy.
Bo ich nie dotykać, zostało mu serce.
No.
<laughs> Zabiły go pigliny!
Jestem.
Ale kto pytał? Słuchaj, Domino, możesz sobie wybrać karę. Ja teraz ciebie pytam, na ile chcesz timeouta? Godzinę czy dziesięć godzin? Ja pierdzielę, co za degenerat.
W końcu oglądam
Dobra.
Poko, Madzia.
T P Podniżdziaki Madzia za dziewięć miesięcy.
Dobra, cicho, cicho, cicho.
Albo inaczej, dam ci perma i jak dasz odwołanie, to napiszę, kto pytał. A? No i co? Fany? <laughs> Nie, żartuję, żartuję, żartuję.
Nie mogłem nic zrobić, no.
Domino, na to by się wyżyłem, ale wiadomo, o co chodzi.
Próbowałem cyknąć perły, ale się nie dało, bo jest zablokowane. No nie śmiej.
Przepraszam, ej, przepraszam.
Dobra, siano. Tak samo bym zrobił czat.
O.
O mój Boże.
Ciebie śmieje, jak ty spróbujesz coś?
Czy jestem polskim Tobiaszem?
Nie no, ja tego nawet nie widziałem, ale sobie po prostu
No właśnie, bo...
U, też, też, też łóżko.
wyobraziłem, że nagle Bush Full Focus nagle wpada w pigliny i nagle panika się w perła się wypiera.
Mhm, mhm.
Przepraszam.
Kowal. Big po... O! Portal. No i czat, ja też miałem takiego seeda. Pamiętacie ten seed? Sadgę. <laughs> Też był taki seedzik. Tutaj bym szybciej atakował. Co się stało, że Tobiasz już bez kamerki? Pewnie. To nie Tobiasz. To Dream. On się nawet nie jara tym, że ma ten portal. A wiecie dlaczego? Bo to seedowska ten. To dreamowa, <laughs> dreamowe seedy. Hackermańskie tak zwane. Hmm. Fajny ma ten movement z klawiaturą, no nie? Że on tak naprawdę nie wybiera nic z E Q, tylko sobie klawiaturą wybiera i tylko myszka jakby, wiesz, wiesz o co chodzi, nie? Co miał na tym kilofie?
Już?
Co?
<laughs> Już?
Co już?
Nic.
Czat, patrzcie, chłop zaczyna z osiemnastoma złotami. Dwudziestoma. Wislaut? Ej, ale tam brakowało dwóch obsydianu i on może z... Yy, ki, yy, z, z, wziąć, nie?
Dobra, Bless R N G, szybki lava pool, bo kurde ciekawo, ciekawie się zapowiada. No i drugi, oczywiście, druga wioska z...
Ile osób twój menadżer jest menadżerem?
Dwie piramidy i druga wioska.
Moim Jan Kosa i...
O dobra, lava pool. Kurde, tam kowal jest, dobra, walić tego kowala. Prawda, Kubir?
Ta.
Lepiej szybciej wejść do Netheru.
I...
Nic mi się z kowala nie przyda.
Ty, a czemu on nie zrobił tego, tego u Kowala? No to może szybciej, nie? O, kolego!
Boże.
I Izaka. Znaczy, no i tam wiadomo, no jakby to jest taki bezpośredni menadżer, no nie?
To jest bardzo dobre podejście, Kubir. trzy trzydzieści sześć, dwadzieścia sztabek złota, żelazny kilo.
Ale też ogarnia niektóre rzeczy Guciowi,
Tutaj to nawet chciałbym fortecę, to bym zagrał normalnie, tak szczerze i wywalone.
bo niektóre kampanie są na przykład większe niż jeden streamer, no nie?
To jest już dziesiąty?
I jest kilka potrzebnych. I czasami do Kudzia, do Gucia pisze, czy by nie chciał czegoś.
Tak.
Czasami niektóre kampanie są po prostu bardzo duże na kilku streamerów, no nie? Na przykład Raid Shadow Legends
To jest baza.
A nie, to jest jedenasty, bo jeszcze w tamtym muszę wejść do tego.
to miało chyba pół Twitcha, nie? Oni muszą z tą mgłą grać. Czyli startuje z dwudziestoma złotami.
Co to? Nie wiem, co to jest.
Tam było coś. To był Bastion chyba, no nie?
Bastion.
Nie, forteca.
Ty, czekaj, tu co to jest? O kurna, Bastion i forteca.
Trzecia minuta dwadzieścia.
Damn!
Dobra, zapisałem.
That's huge! Czat, czwa...
Czy chyba tam to jest to drugie?
Czajcie, że czwarta minuta i stary ma dwadzieścia złota?
Mam nadzieję, że to jest for... Ej, dobra, to jest genialny czas.
Ej, nie mogę, ten jego F O V mnie zabija. Ja mam wrażenie, jakbym pod jakąś lupą patrzył na, na grę. <laughs> Halo? Wyłącz ten zoom na Optifine. Za blisko.
Kurde, to nie ma przejścia. Z drugiej strony muszę, ale waste of time. Dobra, muszę tak zrobić.
Minus jeden, ty też gram na podobnym. Nie no, ja nie mówię, że to jest zły, bo to jest po prostu kwestia przyzwyczajenia, no nie?
Dobra, czyli plus, plus minus, zapamiętaj plus minus. Plus minus forteca.
EWRON D M C A Free.
Okej.
Zaraz sprawdzimy to.
Plus minus od portalu.
Tak. Zawsze jak pytacie, czy D M C A Free, to ja mogę wam powiedzieć, co nie jest D M C A Free. Na przykład nie jest D M C A Free Yy... Rihanna, no nie? Nie, no nie, ja, kto jest? Katy Perry. Ona ma na pewno jakieś piosenki, no nie? Siema. I zawsze można sobie przeskrolować i zobaczyć, czy nie ma tutaj czegoś takiego jak oto. Muzyka w tym filmie. Słuchaj muzyki bez reklam i tutaj masz dostępne na YouTube przez jakąś wytwórnię. Więc jeżeli jesteś w opisie i nie masz tego muzyka w tym filmie, to znaczy, że bot nie wykrył muzyki. Co oznacza, że Twitch też nie wykryje muzyki. P po G. Jacob dzwoni.
Jest tabela?
Co jest gruby?
Mamy tabelę czy nie? Nie mamy, nie?
Nie.
Okej, za, frag się liczył? Jak ktoś robił za ciebie?
Nie.
Czy się nie liczy?
Znaczy, czat liczył tak, jakby się nie liczyło i ta typiara wyliczyła tyle, ile czat, więc yy, myślałem, że nie. Nie, no to byłoby bez sensu, stary, stoisz przy mobie, bierzesz cały czas questy na fraga i ktoś zabija te osoby i, i wiesz, robisz sto questów, nie?
Okej, dobra, dobra, dobra.
To by nie miało sensu.
Okej, spoko, spoko, spoko. To ja że zapytam. Dobra, dzięki wielkie za info.
Spoko!
Trzymaj się. Siemano, siemano.
Hej, hej. <laughs> To taki call, nie no, czat, co ja jestem, jakaś linia informacyjna?
Zapamiętam, zapisałem.
Słaby bastion, co prawda będzie, ale w sumie to whatever.
Czemu nie komentujesz, co byś robił szybciej, bo robiłbym jeden do jednego.
Tylko żeby był z blokami złota, żeby nie było.
Jak na razie mam taki sam czas jak Tobiasz. <laughs>
A jaki to jest?
Ja Wrongo zawsze się zastanawiał, czemu nie robisz rajdu? Nie mówię tu o rajdzie od widza, tylko na przykład znajomych Dionizos.
No jeden z, gó- z gównianych, no.
Generalnie rajdy mógłbym w teorii robić, tylko że wiecie, jaki jest problem? Okej, jaki mam problem z rajdami? Problemu z rajdami nigdy nie mam, bo ja czasami, czasami jakiegoś tam znajomego gdzieś tam wrzucę, tylko że ja mam zawsze taką teorię, że przecież ludzie mogą sobie pójść gdzieś, no nie? Problem jest taki, że na przykład Mandzio Torek, o teraz Diables ostatnio się odpalał w nocy, to go zrajdowaliśmy, że po prostu oni już nie streamują o tej porze co ja. Plus ja pamiętam, że raz <laughs> miałem taką sytuację, że jak jeszcze byłem malutki, ludzie zasypiali na moim streamie. Pewnie były takie nudy, ale chodzi o to, że ja po prostu streamowałem do późna i ludzie mieli mnie na po prostu na komputerze czy na telefonie. I jak hostujesz kogoś, to jak jesteś A F K, to się to, to nie wrzuci. Ale raid bezpośrednio wrzuca ko do kogoś na kanał, nie? I pamiętam, że raz zrajdowałem jakiegoś chłopa i chłop mówi: EWRON mnie zrajdował! Impreza! I wiesz... I coś takiego zrobił, nie? Yy, mim. Tripoloski, nie? I wiesz, i chłop robi coś takiego. I, i, i rave, nie? I, woo, woo! Nie, i ja sobie po, i wiesz, i wszyscy się pobudzili, mówią: Jezus, co jest, nie? Zasypiam przy Ewronie, a to nagle jakieś ruskie techno. I po prostu cze, cze, dużo ludzi ma mnie na telewizorze i T V i po prostu jak jest ta północ i ja kończę streama i teraz będę kogoś <laughs> rajdował i ta osoba zacznie odpierdzielać jakieś rzeczy, no po prostu wiecie, więc to jest takie... A po prostu nie wiem. Ja mam wrażenie, że po prostu jakby ktoś chciał sobie gdzieś pójść, to by po prostu poszedł, nie? To wiecie, jakby, no ja nie mówię, słuchajcie, kończę streama, wychodźcie z Twitcha, wychodźcie z Twitcha, <laughs> nie wchodźcie w nikogo. Tylko na przykład czasami jak Mandzio robił dłużej na speedrunach, to było, to też go zrajdowaliśmy. Raz jak mi Diables powie, powie, że się odpali po mnie, to też go zhostujemy. Ale takie, żeby po prostu losowych obcych ludzi yy, rajdować w nocy, to raczej stronię od tego. Więc to jest powód. Nie wiem, czy to jest spoko powód. Tak po prostu jakoś, nie wiem.
Słaby bastion, co prawda będzie, ale...
Ale free bambusy, dobra, to zrobię kanał EWRON Bambus i będę go rajdował co, co wieczór. A to będzie taka scena, my tylko po bambusy, elo.
To whatever. Tylko żeby był z blokami złota, żeby nie było.
<laughs> Pogu. Okej, okay, mamy bastion.
A jak to jest?
Może będzie kaczuszka White Pepo Happy, ale kaczuszka nie jest potrzebna, prawda?
No jeden z, gó- z gównianych, no. Teraz nie wiem, który.
Kaczuszka nie jest potrzebna. Pog! Tobiaszku, następny raz musisz ciszej te filmy robić, one są strasznie cholernie głośne.
Idźcie stąd, buzie. No Boże, no. Nie trójcie mi dupy.
Mówi EWRON w sumie, no to też trochę z dupy. <laughs> Okej, czy on szuka złota?
Jest szpara. Dobra, to jest...
Jest szpara.
Jest z blokami złota, wiem, który to jest.
O!
To jest szparownik.
To jest szparownik, czyli widzowie, na tym etapie ja już bym tego nie zrobił.
Najgorszy?
Bym stwierdził, ale gówno bastion, ale rzuciłbym te szesnaście złota, one by nie wyrzuciły mi pereł i bym stwierdził, jaka ta gra jest gównem R N G, pieprzone R N G, zasrana gra, nie daje mi pereł. I koniec rana, nie? <laughs> Czyli na tym by się skończyło. <laughs> Bym, bym stwierdził, nie no, mam szesnaście złota, muszą być perły.
Nie. Znaczy tak, najgorszy, ale z blokami.
To zapiszę szparownik.
O, obsydian, czyli będzie Nether Travel pewnie, no nie?
Nice. Oj, co ja robię?
Nice!
EWRON love EWRON love?
dwanaście obsa.
Debris! Po achievemencik.
Czyli tylko perły czekam.
Tak.
Więcej złota, pogu.
No chyba, że będzie, wiesz, dwadzieścia obsa, to możesz zrobić te dwa znowu.
A dalej nie ma bloków, no nie? Brzmi jak EWRON. Patrzcie, ile tam jest świń, ja pierdzielę. Ale parkour. Pogu? Ej, ale trochę taki parkour czasami mi wychodził, prawda? W sensie nie taki bokiem, ale czasami pamiętacie, jak ryzykowałem blok i podstawiam się właśnie tak jak on teraz? Czasami mi wychodziło. O, tak było, było. Albo skakanie po Soul Sandzie.
Jeszcze mam dwadzieścia cztery złota dodatkowo, więc jakby mi nie starczyło, to kozak.
No, no, no.
EWRON plus jeden, ja ostatnio zostałem z Diablesem, budziłem Pago o piątej rano.
Może być fajny run.
No nie, więc jakby... Wiecie. Ja chyba wolę, wolę po prostu pod koniec streama powiedzieć, że na przykład o, Diables się odpala w nocy, można sobie do niego pójść i wtedy ci ludzie, którzy nie śpią, po prostu sobie pójdą. Niż yy, wrzucać wszystkich akurat na ten kanał. Ale to jest taka, wiecie. Ej, byłem w tym bastionie raz, pamiętacie? To Zacha mówił właśnie, że pięć bloków pod y, chestami. Czyli to zrobił Tobiasz teraz. Patrzcie w ogóle, jaki, jaki five head. Zrobił sobie taki... Taki most, nie? Z trade'ami. Że one tutaj schodzą, mają ten... Pogu. Actually big. Bo go nie biją.
To już jest fajne.
Pamiętacie, jak ja rzucałem złoto i uciekałem dookoła? <laughs> Żeby mnie nie biły. Nóżki zrobione bez kitu. Nóżki na świnie. Mało łóżek. Ale pewnie nici ogarnie też, no nie?
I teraz tak.
Perły, pogu.
O mój Boże, stary przyszedł i pyta, co ja za debila ogladam, ale go najebalem dla ciebie Ewron love Ewron
Xavier, dzięki bardzo.
Złoty kilof na
love.
Nie bij starego.
wkopywanie się do Strongholda, ty, no masne, kurde, masna gra.
Fajne są.
Masna gra.
Tylko żeby w tej fortecy ci pałki dropnęły szybko.
Dużo nici. On nie bierze tych nici? Czemu nie podchodzi?
Muszę mieć jeszcze nici i perły.
O, dobra. P P G. On nie wchodzi pewnie, żeby złota teraz nie zabierać, bo to i tak sobie zbierze zaraz, no nie? One wszystkie zbierają to złoto?
No nic dropną.
Tam się nie stakują ze sobą?
Dobra, od razu się zastanowię, jak ja chcę stąd wychodzić.
Cztery łóżka wystarczą. No ta, wiadomo, ale wiecie, nie ma co chyba ryzykować, nie? Jak i tak masz nici.
No wyjdę schodami.
No, ja bym nie miał takiego porządku w E Q. O, to teraz jest EWRON. <laughs> O, i teraz bym nie sprzątał oczywiście, tylko bym wyrzucał jedną rzecz. I mówił, Jezu, gdzie ja to mam? <laughs> Porządek w E Q Wislout. Dużo już pereł, czternaście. Ale chyba czeka na jeszcze troszeczkę, żeby sobie perłami travelować się, no nie?
Już mam dwa łóżka.
Nie ma co ryzykować, meanwhile dwanaście pereł do endu.
Dobra, lecę.
No. Ja podczas speedrunów czasami robiłem tak, że liczyłem na to, liczyłem na to, że gra mnie nie wyrucha, a ona zawsze rucha.
Chyba, że dwadzieścia obsa.
Więc jeżeli dostosujesz się do ruchania przez grę, to możesz ograć ją.
To by było... To by było dobre, tylko nie wiem, czy to zrobię. E, teraz tak, tutaj.
Jesteś już?
Gachi Bass. Ile ma pereł w ogóle?
Kurde, jedną potkę mam.
Dwa staki.
Dobra, trudno, nie wracam się.
That's big.
Podaj kordy.
Plus minus forteca od portalu.
Czyli stąd przyszedłem.
Plus... Nie tam chyba. Czy ja źle mówię?
No Boże.
Czy on teraz chce wrócić do portalu i pójść na reverse kordy? Ale on nie tam poszedł.
Źle poleciałem, super.
O!
Idiot.
I widzicie, widzowie, tutaj ja bym inaczej poszedł. S?
Skąd ja przyszedłem, kurde?
Tylko że ja już bym dawno run skończył, po płaczu, że z dwudziestu złota nie mam pereł, nie? Albo bym wziął idealnie dwanaście, dokończył runa, pękłaby mi jedna i bym stwierdził, nie no, perła mi pęka.
Ej, no pogubiłem się.
Gówno gra. Jemu raczej ciężko, żeby wszystkie wypękały, jak ma trzy staki pereł.
Dobra, już mam. Na chwilę musiała, chwilę mi to zajęło.
<laughs> Ale ma bardzo dużo do rzucania. I teraz on idzie po prostu reverse, czyli to jest ta taktyka, co wy mówiliście, no nie? Czyli jakby robi odbicie lustrzane od portalu. Jak był bastion tam, to forteca tu.
Tam coś jest. Czy mam nadzieję, że to była forteca, bo to nie było stuprocentowe info niby, nie?
No wiem, wiem.
Tak, forteca.
Nice. A! O Jezu, on ma tu fire, <laughs> już tam się pali. Spokojnie, widzę, bejtowałem was. To był żart.
Która minuta?
jedenaście.
jedenasta.
Jakie kordy?
Poczekaj.
Pan Szyszka sześć dziewięć. <laughs> Dziękuję bardzo za nowego suba. Ale że pan Szyszka tak owjeżdża z subem. Forteca.
Dobra. W sensie no jedna perła max.
Powiem wam, że jak na on w dziewiętnastej minucie skończył? To musi być taki god Nether Travel. Uuu! Tu jest dobry C P S, czat. Dobry C P S, widzieliście, o co chodzi, nie? Zero. Zero. O, widzę, że Ewronoza już mi się tutaj spłakał, że nie no, pewnie, giereczko zesrana.
No easy. Pamiętaj, że ci potka minie.
<laughs>
Tu jest drewno, to zrobię sobie tarczę.
dwadzieścia jeden C P S, dwadzieścia jeden jest fizycznie niemożliwe. Fizycznie jest niemożliwe, rozumiecie? To jest limit na dwudziestce.
I od razu łóżka sobie dorobię.
Przypominam, że moja reakcja to trzydzieści sześć M S A. Sprawdzaliśmy to na streamie, trzydzieści sześć M S A.
Nice. Tylko na łódkę. Kurde, łódki nie będę mieć.
Okej. Tarcza White Pepo Happy.
Dobra. Ale on sobie nie zabudowuje tego, tego daszku? Pewnie nie musi, nie? To jest taki dodatek.
Nice, teraz ładnie poleciało.
A będzie rozkopywać będzie musiał? Będzie rozkopywał? Łóżka sobie robi.
Tyle wystarczy.
Okej. Okay. Ale muzyka. Lecimy, widzowie.
Jest moja sztabka żelaza.
Bluszhuk.
Ej, ja dziękuję bardzo!
No.
Bluszkuk! Ej, Bluszku jest taką słodką emotką. W ogóle nie wiem. Ostatnio ktoś mi powiedział, że na moim czacie jest tak śmiesznie, że wszyscy się mogą przytulać, Wendy kisować, jest ogólnie taka, taki safe space internetowy i bez kitu. Ja pamiętam, że właśnie przed urodzinami to mówiłem, że
Terakota kordy.
w dwa tysiące dwudziestym strasznie dużo osób, wiecie, strasznie było dużo jakichś takich dram, kłótni w internecie. Każdy musiał powiedzieć, kogo nie lubi, każdy się, wiesz, kancelował i w ogóle.
Dobra. sześćdziesiąt na dwieście. sześćdziesiąt na dwieście dwadzieścia pójdę.
I strasznie był toksyczny internet, mam wrażenie, polski. A my mamy taką, taki safe space. No, czekaj, że mamy wysrane we wszystko. Chillujemy bombę.
To jest ten run.
<laughs> Fajnie jest. Fajnie, że takie miejsce mamy.
Wierzę.
Złote kilofy, żeby kopać, wiesz, o co chodzi? Nice, nice, nice. I co, ile? Cztery. Gówno, nie? Jak już robisz takie szybkie czasy, to to ci naprawdę może nawet run skancelować. Bo tutaj, jak jesteś minutę dłużej, no to to już jest big deal, no nie? Bo wiecie, między czterdziestą szóstą a czterdziestą piątą minutą to kto pytał, ale między dziewiętnastą a dwudziestą minutą to już jest ogromna różnica.
Co to jest?
Teraz powinien ci już na stówę dropnąć.
<laughs> Widzę, że tutaj logika jak Twitch chat na gamblowaniu w raście. Nie no, teraz to musi być trójka, bo dawno nie było. <laughs> A co ten... Ten Blaze wiedział, co tamten wydropił, <laughs> czy co?
No whatever. Nie ma czasu, żeby tam.
No. To jest czternasta minuta, a on jeszcze musi fortecę znaleźć i wszystko. Czyżby blind travel? O nie gadaj. Monka W.
Jakbym miał więcej czasu, zrobiłbym pod double educated, ale mam zbyt mało. Wtedy robiłem w trzynastej minucie, a teraz jest piętnasta.
Okej, no to zobaczymy. Proszę, wierzę w to.
Tam.
Tylko żeby nie pękały.
Travel. Pamiętasz, pamiętasz zimowy biom?
Na dobrych kordach jest, bo tysiąc osiemset.
Jo. Dobra, już full focus dajcie.
<laughs> Myślałem, że będzie wiadro walone z lawy.
Dobra, na bok.
Patrzcie, triangulacja, widzowie. Wislaut? Na bok, żeby zobaczyć kąt.
Nie pękła.
Nice. Ewron naciśnij Ctrl plus W, niezłe kolego. Jeszcze dawaj jakiś żart z Alt F cztery. O. O!
Jakbym tak zginął, bym się zesrał. Jestem.
Co?
Skręciła gwałtownie, skręciła gwałtownie.
No widzicie widzowie, żadna mu nie pękła. Mi już by cztery pękły. Czyli tutaj mamy to.
Jestem. Idealny blind travel.
szesnasty.
Brawo.
Nie zmisuj.
Tak, cztery cztery.
No pewnie, nie, no widzowie.
Czekaj, muszę sprawdzić dokładnie, który czas.
Zruchana ta gra jest taka. No dawaj, rzucaj jeszcze.
Dobra.
Ha, ha, widzisz to wiesz.
To jest ten.
Masz full pery.
I to jest dwadzieścia procent. Rzucił pięć razy, jedna zginęła.
Dobra, whatever, wkopuję się, nie będę sprawdzać, nie ma czasu.
Ja pierdzielę, dobry czas. Ma ciekawe, czy da radę? <laughs> Bez kitu, widzowie! Czy da radę?
Masz taki kilo, więc spoko.
Jest potencjał, widzowie, żeby to skończył. Ja obstawiam, że da radę. <laughs> A to dlatego, że jestem geniuszem. Wy pewnie myślicie, że nie. Widzicie, jak szybko on to zrobił, ten manewr z wodą? Pamiętam, jak ja zrobiłem, mówię, widzowie, patrzcie na to. <laughs> I minutę później, oj, co, i teraz jestem szybciej. <laughs> Tylko że sam manewr robiłem minutę, to już bym się normalnie wkopał <laughs> szybciej. O, tutaj to jest element, na którym siedzę teraz dwadzieścia minut, czyli szukam pokoju. Let's go. I ma pe i ma oko w środku. Jedno. Idealnie.
To jest rekord.
Cicho. Oby.
Hmm.
Niech smok nie stroluje, błagam.
Robisz perch strat?
Tak.
Monka W. I on to robi na te łóżka, znaczy na ten, no to coś. Monka Giga. <laughs> Ale fajne jest to, że on prebuduje, w sensie on już wali sobie bloki pod nogi i nie patrzy, kiedy perła walnie, bo tu jak walnie, on to i tak, nie? Actually big.
No mój Boże. O kurde. No widzicie, mi po dziesięciu minutach zszedł. <laughs> Wcale to nie ma znaczenia, że ja nie wchodziłem na górę. To <laughs> po prostu gra mnie zruchała. U! U! U!
Spokojnie.
Ja pierdzielę ostatnim łóżkiem.
Mamy to.
Brawo.
W końcu!
Ja pierdzielę, to tyle. <laughs> Od kiedy, od kiedy jest stream?
trzydzieści sekund, ej ładnie, stabilnie.
Huge.
dziewiętnaście jedenaście.
dziewiętnaście jedenaście.